Nie no, zobaczymy, czy kut pasuje. Także
Ha.
Pasuje?
pasuje.
Najważniejsze to usiąść, nie? No potem to już jest jazda.
Tylko nie odpływaj, <laughs>
Ty, to trzymaj mnie!
Będziesz miał następny klip.
O!
<laughs>
Uh!
No.
Tego nie zgubię.
Uważaj, bo się wywali.
Klucze, portfel. Gdzie ty się
A papa kto zrobi?
Papa!
A kręci.
No.
Kręci.
No my też kręcimy.
No.
Pa.
Poczekaj. Co?
Na plaży, na plaży fajnie jest. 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 Na plaży jest wesoło, bo można kopać dołek i wszędzie dużo piasku i pisku oraz wrzasku. A blisko brzegu fale wzbijają Się w spirale i mają białe grzywki, pod nimi płyną rybki. Choć meduza parzy, to fajnie jest na plaży, bo wszędzie dużo wody, a jeszcze więcej jodu. Tacy, co się boją, na brzegu grzecznie stoją, a inni lody jedzą i w koszach tylko siedzą. Na plaży fajnie jest. Na plaży, na plaży fajnie jest. Na piasku siedzą szkraby, po dnie pełzają kraby, rekiny i węgorze pływają także w morzu. Mama się opala, o brzegi biją fale, a tata w kąpielówkach rozwiązać chce krzyżówkę. Choć meduza parzy, to fajnie jest na plaży, bo wszędzie dużo wody, a jeszcze więcej jodu. Tacy, co się boją, na brzegu grzecznie stoją, a inni lody jedzą i w koszach tylko siedzą.
A to ma być sto na, na,
Na plaży, na plaży fajnie jest.
na godzinę.
Na plaży, na plaży fajnie jest. Wszyscy razem na plaży, na plaży fajnie jest. Na plaży, na plaży fajnie jest. Najlepsze jest huśtanie, skakanie w morskiej pianie, bo fale robią wielki huk i chcą cię zwalić z nóg. A jeszcze inni wolą przechadzać się po molo, bo na wakacje każdy wie, nad morze jedzie się. Choć meduza parzy, to fajnie jest na plaży, bo wszędzie dużo wody, a jeszcze więcej jodu. Tacy, co się boją, na brzegu grzecznie stoją, a inni lody jedzą i w koszach tylko siedzą.
Kręci, czy dziecko zniechęci, czy nie? Skąd wzięły się mrówki w słoiku? Czy lepiej mieć kota, czy psa? Dlaczego wciąż mówią bądź cicho? Przecież głos mam ja. Czy można pokochać ślimaka? Skąd wzięły się burze i mgły? Co powie tata? Co powie tata? Co tata mi powie, co na to odpowie mi dziś? Co powie tata? Co powie tata? Czy się wykręci, czy dziecko zniechęci? On śpi, on śpi. On śpi. On śpi. On śpi. On śpi.
Czas mów.
Cześć! Jesteśmy na rowerze wodnym. Zeszliśmy z roweru lądowego na wodny. I jedziemy sobie po Dzikiej Ochli.
Być może uda nam się gdzieś dojechać tam do Odry.
<laughs> Tu nie ma dojazdu do Odry.
Zostawiliśmy z tyłu całe towarzystwo. <laughs> To ile się wczoraj zrobili? To?
Ja miałem sto trzy, ale tak naprawdę było dziewięćdziesiąt osiem, bo wiesz, ja tam jeszcze do domu, z domu do niej jechałem, nie?
No.
Także
Aha.
No szybkości to my tu nie nabierzemy.
Dookoła wysepki i z powrotem, nie?
Dobra. Tak jest, kapitanie.
O. Żebym dwa razy nie powtarzał, bo <laughs> no, komórkę, żeby mi nie wpadło.
No właśnie. A później chcemy iść na tamtą ochlę pokąpać się.
Na którą?
No na tamtą płatę.
Tak?
No.
A ja miałem, może mi się uda jechać przez e, e, do Świdnicy lasem. No wiesz to.
No, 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 no.
No i pojadę sobie tamtędy, wrócę, nie? Tak zamierzałem, a, ale nie wiem jak to, ale pogoda jest.
Jest pogoda, po obiedzie dopiero będzie padać.
Tak? No.
No zapowiadali, ale to po obiedzie, dlatego my z rana przyjechali.
No.
Znaczy z rana, z rana nie, bo rano ona na pogrzebie jeszcze była dzisiaj, bo tam znajomy z tego, z przylepu, z rzeźni, nie?
No.
Był nek...
Zrobię, zrobię taki film o Dzikiej Ochli i co tu można, z zapytaniem, co można robić nad wodą.
No właśnie. Pływać rowerem na
Przejdź koło tych kąpiących się.
No.
Tak mniej więcej, żeby mi głowy nie ściąć.
<laughs> Adam, a ty słuchaj, słuchaj Adam, ty możesz nogi sobie tak położyć.
No. Dobra, ja mogę kręcić.
Tak?
To ja mi to nie przeszkadza. Ja przyzwyczajony, bo tutaj już z tym.
<laughs>
O, tam coś zajada.
Loda.
Tak? O. Się tutaj
Ja zamiast mi zdjęcie robić, to...
kąpiących się wziąłem.
Dobry.
Witamy.
Romka! Zdjęcie!
A e, zrobiłem już dwa klipy, jedno z Legnicą, a drugie Domanice Ślezia, wiesz? Ale to jeszcze mam kupę innych, nie? Do zrobienia. Padniemy na kulę.
Nie, nie. Czekaj. Z powrotem. Z powrotem. Chief! Z powrotem. Dobra, i teraz. I teraz cała naprzód. <laughs> Cała naprzód. Chief.
Odjazd.